W kontekście obniżek stóp procentowych i wyzwania, z którym mierzą się banki, malejących przychodów odsetkowych, ubezpieczenia mogą być bardzo interesującym źródłem dodatkowych przychodów prowizyjnych. W związku z tym obecnie temat sprzedaży ubezpieczeń wraca albo zwiększa swoją rangę w agendzie strategicznej banków. I jeżeli spojrzymy na przykłady z rynków zagranicznych, widzimy, że sprzedaż ubezpieczeń przez banki, czyli bancassurance, ma wciąż duży niewykorzystany potencjał. Na rynkach zachodniej Europy sprzedaż ubezpieczeń i przychody z prowizji ubezpieczeniowej stanowią pomiędzy 15 a 20% struktury przychodów pozaodsetkowych banków. W Polsce w największych bankach przychody ze sprzedaży ubezpieczeń stanowią nispie kilka procent tych przychodów. Więc tak jak widzimy, ten potencjał do wzrostu jest bardzo duży. Banki i ubezpieczyciele mogą stanowić bardzo ciekawe połączenie, bo z jednej strony banki, ubezpieczyciele oferują ekspertyzę w zakresie zarządzania ryzykiem, wyceny tego ryzyka. Z drugiej strony banki dysponują bardzo wieloma informacjami o kliencie, które pozwalają spersonalizować ofertę ubezpieczeniową i dotrzeć z tą ofertą ubezpieczeniową do klienta w czasie rzeczywistym. Jeżeli klient kupi w banku ubezpieczenie nieruchomości, to bank widzi, kiedy na przykład klient do tej nieruchomości dokupił sprzęt AGD i wtedy może w czasie rzeczywistym właśnie zaproponować klientowi dokupienie ubezpieczenia wyposażenia wnętrz dostosowanego do wartości tego sprzętu. Potencjał, który widzimy w sprzedaży ubezpieczeń w bankach, nie tylko wynika z porównania do rynków zagranicznych, ale również z licznych kontekstów, które w banku widzimy, kiedy klientowi możemy zaproponować ubezpieczenie. Wierzę, że w kontekście zmian też na rynku polskim, jeżeli chodzi o grupy kapitałowe, bankowe grupy kapitałowe, bancassurance będzie istotnym kierunkiem rozwoju w najbliższych latach. Patrząc jeszcze z perspektywy całego rynku, widzimy, że dzisiaj ubezpieczenia, sprzedaż ubezpieczeń przez banki stanowi zaledwie kilka procent, dokładnie 4% udziału w rynku ubezpieczeń majątkowych. Natomiast na rynkach zagranicznych te udziały sprzedaży przez banki ubezpieczeń sięgają nawet 20%.